Oj, jedziemy do domu. O czym innym gadamy.
I widzicie, szanowni państwo, nagrywa?
Tak?
Widzicie, szanowni państwo, pokazałem dla was
Konie?
konie szczerą prawdą, że gdzie tylko konie się pokażą, ja z całego serca ich kocham, serdecznie całuję. Życzę im zdrowia, szczęścia
Pomyślności.
i pomysłu, i radości, i spacerku.
Dużo zdrowia i pieniędzy.
Dla koni?
No tak, no koń też musi coś zjeść, nie?
Też.
No. Samochód trzeba tankować, konia trzeba nakarmić, nie?
No.
Inaczej nie pojedzie, no. O, a co tu to i to ja postawili przy ulicy?
Co?
O co chodzi? To i to ja postawili przy ulicy, tak.
Ale co?
Toaletę. Po co?
Co?
Toaletę postawili. Toaletę taką, tą, wiesz, to i to ja plastikową przy ulicy.
No.
Przy przystanku.
A, bo tu bo chyba bieg był. No,
Był bieg, masz rację, bo barierki są. Dzisiaj pozamykali dużo ulic w mieście, bo zamiast biegać po parku, to biegają po asfaltowych ulicach. I ulice zamykają ludziom wtedy.
to właśnie jak pozamyka, byli zamknięte ulice, to toalety postawili, wiesz?
To masz rację, Krzysiek, słusznie. Tak.
Bo ludzie byli, a małe dziecko czy duże,
No. No.
chce się załatwić się?
Albo może ci, co biegną też czasami, żeby nie biegali po lesie, to
No.
żeby mieli gdzie co załatwić.
To zaleci, a on tam biegną sobie, a on później w szereg dołącza.
Mhm. Tak, zamknij się, zatrzaśnij i koniec biegu.
Co?
Zamknij się, zatrzaśnij w toalecie i koniec biegu dla niego.
No.
Już <laughs> nastąpi.
I mówi bye, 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 bye.
Albo jak oni by tak w kółko biegali, wiesz, że dziesięć okrążeń na przykład, nie? To on się zamyka, dziewięć przeczeka i dopiero na ostatnim wychodzi i mów, już mówi, o, mówi, ja tu pierwszy biegłem, na przodzie cały czas.
To on sobie <laughs> siedzi. Ja tu jestem zwycięzcą, ja!
Tak jest.
A rękę do góry podnosi.
Tak, tak, tak. Tak.
Tak.
I mówi,
To ostatnio była taka afera, że Kenijczycy wszystkie te biegi w Polsce wygrywali.
jak?
Kenijczycy z Afryki ludzie, wiesz?
No.
Bo oni to, u nich to normalne, że po wodę trzeba tam ileś kilometrów na piechotę czy pobiec. I przyjeżdżali do Polski i im to, wiesz, oni odporni na upał są, wytrzymali to. Wszystkie biegi wygrywali. Naprawdę.
<laughs> Powygrywali?
No, wszystkie biegi wygrywali.
Bo, one, <laughs> bo tak, siedzieli w toaletach, <laughs> załatwiali się, te biegli, patrzyli na czas, aha.
No, wiesz, oni jak antylopy. Oni dobrzy w bieganiu są.
Oni czekali, jak te już dobie, e, jeszcze tam biegną, a on parę metrów biegnie sobie, ręce do góry, ja pierwszy.
No.
No i ten machnie, o, Kileńczyk pierwszy przybiegł.
Ręce do góry, tak jest.
A co, dzwoni do niej?
Zadzwoni, zadzwonimy, zadzwonimy do Adama. Niech o tym wypadku może coś powie. Cześć Adamie, dzwonię do ciebie z Krzyśkiem, jestem sobie, samochodem jedziemy, pogadać o wypadku. Ja pokaza- pokazałem dla Krzyśka ten film z wypadku. No i on mówi, że dużo szczęścia miałeś, a mówi, a jak ta łódź była ustawiona? Przodem czy tyłem do ciebie?
Ona była y, do mnie przodem.
Czyli dziobem do ciebie, tak?
Frontem do mnie, tak.
No, no. Chcesz pogadać, Krzysiek, z Adamem?
Daj.
No, na głośno mówiącym jesteś, ja nagrywam, nie?
Adam.
Cześć, Krzysiu.
Cześć. Adam, jak ta łódź była ustawiona? Powtórz jeszcze raz.
Y, frontem do mnie.
Dzio, dziobem, dziobem leciała na jego samochód, dziobem.
Dziobem leciała na, na twój samochód, tak?
Tak.
Tak, ale ta łódź y, leciała razem z przyczepą na mnie, bo ta przyczepa była na dwóch kołach tylko.
A to ta przyczepa się odpięła od tego samochodu?
Tak, ja y, próbowałem uciekać, znaleźć was, ale nie zdążyłem.
A, bo myśmy myśleli, wiesz, że łódź leciała na twój samochód i że jak dziobem, to dlatego odbiła się od ziemi, od samochodu i nad samochodem przeleciała, dlatego.
Nie, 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 przyczepa się odpięła i z przyczepą razem, nie?
Aha, no. To przyczepa cała z łodzią na niego leciała. Odpięła się od samochodu.
To, to masz szczęście, bardzo dużo szczęścia masz, e, ten, że nic tobie się nie stało.
Masz szczęście. No. Tak, tak. No.
Masz szczęście, wiesz. A to ciebie Bóg, Pan Jezus uratował i Matka Boska, że ty jesteś organistą, grasz, śpiewasz piosenki kościelne,
Mhm. No.
to za to ty wyszłeś cały.
Można powiedzieć, Adam, że dostałeś szansę na drugie życie. Musisz przemyśleć pewne rzeczy. Wiesz, bo to naprawdę.
Racja, racja.
Pas miałem zapięte wszystko, nie?
No tak, ale wiesz, jakby ta przyczepa na przykład bokiem w ciebie poleciała z tą łodzią, to ty byś miał cały przód zgnieciony i wiesz, i szybę rozbitą i może, albo jak ta łódź na przykład by przy, wpadła tak do środka samochodu, wiesz, żeby przygniotła, wiesz, przednie siedzenie i ciebie, no, to masakra.
No.
Tak jak łosie na przykład wpadają.
A gdzie to był, gdzie ten wypadek był?
A, a gdzie ty jechałeś, powiedz Krzyśkowi, bo tam w komentarzach się śmieją.
Do miasta Łodzi jechałem.
No właśnie, a w komentarzach się trochę śmieją, że jechałeś do Łodzi i spotkałeś się z łodzią.
No właśnie.
No, taki paradoks.
A, a gdzie jechałeś?
Do miasta Łodzi.
Do Łodzi. Do Łodzi jechał.
To, to, to akurat ludzie dobrze powiedzieli, że do Łodzi jechałeś i z Łodzią się spotkałeś.
Naprawdę.
No tak.
No.
To nie jest żart, to jest e, prawdziwe rzeczy.
No tak.
Wiesz, bo jechałeś... A co, jechałeś na jakąś imprezę, czy na coś, czy e, grać?
Na, gro na groby jechałem.
Co?
Na, na groby. Na groby. Odwiedzić groby.
A co, tam rodzinę masz?
Yy, tak.
Tak, ma rodzinę.
W Łodzi?
W Łodzi. Na cmentarzu.
Tak.
No.
Ale jechałeś z, z dziewczyną swoją, czy nie, czy sam?
Sam, je, sam jechałem.
Sam.
To masz szczęście, że jeszcze życie. Jeszcze twoja będzie oglądać ciebie na tym świecie.
No.
Dawaj tutaj, bo musimy zajechać do...
No. A, do sklepu po mleko.
No.
No.
I powiem tobie, masz szczęście bardzo. <coughs> Wiesz, tam gdzie ten, Jacek.
Wiem, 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 wiem.
I powiem tobie, masz szczęście, bardzo masz szczęście, wiesz? Adam.
Jak chcesz, to możesz tam na filmach się wypowiedzieć na ten temat, nie?
No to się wypowiada właśnie, no.
Właśnie zaraz...
No.
<coughs> A ten, który jechał, to skąd on był?
Słucham?
Ten, co jechał, co ciągnął łódź, to,
Tą przyczepę co zgubił, to skąd on, co on w ogóle, co to za historia jest, że on tą przyczepę zgubił?
On, on tą łódkę dopiero kupi.
Kupił dopiero, tak? A to też pecha miał, ty. Kupił i od razu rozbił ją.
No.
Można powiedzieć, zgubił, no. O! To faktycznie.
No.
to też, <clears throat> też miał, wiesz, tu skręcasz?
No, bo tu, żeby podjechać, tak.
To też miał, wiesz, ci powiem, ni, tak powiem, niebezpiecznie,
No.
wiesz.
A Wojtka jak tam w ogóle?
Co mówisz?
Pyta jak u Wojtka.
Zachowuje się?
Co z Wojtkiem?
Tam pod rampę podjeżdżam.
Tak, tak, tak. Pyta co u Wojtka.
No na razie jadę z Rafałem. Wiesz.
Wojtek dzisiaj spokojny, spał akurat sobie. Także tak, no. No jakoś się trochę, wiesz, wyciszył, uspokoił, no.
No, czyli się zachowuje.
Na razie tak.
No. Dobrze.
Czynny? Czynny. Dobra, pozdrowię Wojtka od ciebie.
No.
No, to ja idę, bo ten, y, zaraz mi będzie ten.
Tak, Adam, a my idziemy do sklepu akurat, jeszcze na zakupy dla Krzyśka, także...
Weź cofnij trochę, bo ja, bo ja...
No, dobrze.
Cofnij.
Także dobra, Adam, trzymaj się na razie.
Dobra.
No, na razie. Tak.
Tam jak kurwa mi zależało.
Tak, Władek wziął. Jeden, jeden na to. Chłopaki wtedy zachował na dół, bo to do tego to nie na dół.
Mamo, gdy mam do szpitala do Bogusanka przyjechała.
Kurwa, nie tyle pytanie.
Ale już ona wiesz,
Tak.
tak. No, gdzie ty już jesteś? A, to może dwunastką jechać dwadzieścia jeden. No, ja też mam wypełniony trochę. No,
No. Nie, a to
tak, wczoraj ładnie dopiero. A kiedy jakaś się pali stoi. A już nie wiesz, jak tak drogi pogoda, teraz tak się pierniczka pogoda wyszło dla mnie sto sześćdziesiąt złotych, dla mnie dwa cztery na listopad, nie? I jeszcze mówi, napisałem to cztery dni. Że mówię, ja w ten piątek wolny, piątego, nic więcej.
No.
A to już się tak
A nie ma nic.
W grudniu wolno. Ja mówię, ja informuję, bo mogę być tak, że ja Ja mówię, a patrzę, mówię, trzeba pokazać, żeby kogoś nie bo koło tata mi wszystko nie robi.
A, a gdzie zakupy? A.
Rafał.
Mhm. Poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, Krzychu. Daj, daj, daj.
O, uważaj.
Mhm. No to tak jak gumę do żucia.
Co?
Jak guma do żucia.
Nie, ona to cukierka.
Mhm. Mhm.
Ten co ma? Obsrane z tyłu?
Nalepka.
Co, on dzisiaj czynny?
Nie, zamknięte.
To co on pojechał?
Na siłownię też może, bo tam siłownia jest czynna.
A, dzisiaj tak?
W niedzielę i ona w ogóle jest czynna non stop. I w nocy dwadzieścia cztery godziny na dobę.
A jeszcze nie byłem na tej siłowni.
Ach, wiesz, jak nie kupisz biletu, to nie wejdziesz do niej.
Nie?
Hmm. Jak było otwarcie, może tak można było sobie wejść za darmo. A tak to trzeba zapłacić, żeby wejść tam.
Ale... <clears throat> A ile?
Hmm. Nie wiem. Nie wiem, powiem ci szczerze. Masz za darmo siłownię koło siebie, to po co tam chodzić, wiesz, płacić. Ups.
Straż? Ten... Ochrona?
Ochrona.
Przyjechali.
Przyjechali, tak.
Odpinaj.
Mhm.
Odpinaj. No i szanowni Państwo, dojecha- dojechaliśmy do celu. Nagrałem dla was, że jak obeszłem się z konikami.
Kupiłem łyżki.
Lefel kupiłem.
Co kupiłeś, Krzychu?
Lefel.
Lefel? To po niemiecku łyżka, czy o co chodzi?
Lefel.
Łyżki?
No.
No.
I ciężko wysiadać, nie chcę się wysiadać.
<laughs> Chodź, pogadamy z Wojtkiem jeszcze. Może coś ciekawego się od Wojtka dowiemy, no. Zakupy trzeba zanieść do domu.
Idziemy. No.
Mleko i te różne sprawy. O.